No to wchodzimy do środka. To od razu na wejściu macie okienko strzelnicze. Nie wiem, czy tak to się poprawnie nazywało. Przyjmijmy, że tak. O, chyba muszę wyjąć latarkę. Zaraz wracam. Dobra, mam dwa źródła światła, możemy wejść. Nie jest zbyt mokro. Mam jasne buty, nie przemyślałam tego. No i co? Na górze mamy jakieś wisające hmm, struktury. Nigdy nie pamiętam, które są stalagmitami, a które stalaktytami. Są jeszcze jakieś trzecie. Może wy mi to wyjaśnicie. No i co? Ten schron jest najlepiej zachowany z tych wszystkich czterech, które tutaj znalazłam. I chyba najczęściej użytkowany i odwiedzany przez lokalsów. A tu mamy jakieś mniejsze wejście. Aha. I to by było na tyle. Nic ciekawego. Prócz wielkich zawiasów. Idziemy dalej. Idę zrobić ostatnie zdjęcie jednemu z bunkrów w skrzynkach. Tutaj teren jest poprzecinany ścieżkami, transzejami. Tu właśnie taki mostek mm, z kawałków drzewa w jednej z transzei. Ale po co mi on? Robię zdjęcia, potem biegiem na pociąg. No i będę zwiedzać sobie Tomaszów Mazowiecki. A no i jeszcze jedno opuszczone miejsce oczywiście. Nie może zabraknąć urbexu.